Witajcie, jesteście na kanale Człowiek z Pasją. Jak widzicie, trochę kropi, więc start już był w poprzednim odcinku, więc teraz wchodzi intro, a my jedziemy dalej w trasę w pierwszym dniu dziewiątej edycji Rajdu Koguta.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Zatrzymaliśmy się jeszcze na stacji po drodze, taka pierwsza stacja. E, tu mamy żuczki, lublinki, różne kamperki, Star.
No my już nie mogliśmy.
I tu ekipa tutaj na tym progu pod stacją straciła lekko wydech, po prostu zeszło z gumy.
Zawiesiłem go. No dawaj, dawaj. To żeby mi już więcej nie spadł.
<laughs> Teraz już wiesz, jak zakładać.
Nie no, ja go robiłem dzień przed tym i kurczę. Eee, chyba źle go przyspawałem delikatnie. A, wydech mi. O. Na sprzęcie.
W związku z tym, że dzisiejszej nocy trochę nas przecież kolegę przycisnęło, no to przyjechaliśmy do Stolca. Bo czemu by nie? A w tym roku zrobiłem sobie numery startowe na magnes, więc dzięki czemu mogę je odkleić i na inny samochód albo na przyszły rok sobie znowu je przykleić, więc jest dobrze. Co zrobić, kiedy chcemy iść na punkt widokowy, ale jest las i nie ma drogi, nie wiadomo jak iść. Byliśmy tam hen hen wysoko, ale nie ma drogi, więc mamy dwudziesty pierwszy wiek, więc co robimy? Odpalamy drona i patrzymy, gdzie jest droga. Czy masz coś, kolego szanowny, do powiedzenia w tym temacie?
Zaraz zobaczymy, gdzie jest droga.
No wiesz, my offroadowcy to drogę mamy wszędzie, tylko...
Tylko nie mamy samochodu.
Tylko nie mamy samochodu.
Chyba że... No. Polonez pójdzie. Czemu pieczone? Nie wolno przeklinać na wizjach. Wiem.
To spróbujemy.
Szybko. Szybkie zgłoszenie. Chwilę nam to zajmie.
No to przerzucamy się na dron.
W związku z tym, że chcieliśmy wejść na tamtą górkę wysoko, ale się nie udało, bo nie ma takiej głównej trasy i byliśmy tam, szukaliśmy trasy, żeby się dostać na taki punkt widokowy, ale nie mogliśmy się tam dostać, więc nie tracimy czasu, jedziemy dalej. Yy, widzieliście teraz chwilę szybciej kawałek nagrania z drona, więc ogarniamy się, zmienimy baterię w dronie, no i jedziemy dalej w trasę rajdu Koguta, więc miło, że oglądacie. Jesteśmy właśnie w Paczkowie. Na Google okazało się, że Muzeum Motoryzacji tutaj jest otwarte. Dzwoniliśmy, nie odbierają, więc chyba jest zamknięte. Inni też przyjeżdżają i chcą wejść, zobaczyć, a no nie mam takiej możliwości, więc jedziemy dalej w trasę. To powoduje, że mamy trochę zapas czasu, więc może się okazać, że dzisiaj wydłużymy naszą trasę. Pojedziemy po prostu następny punkt, który mamy zaplanowany, ale to jeszcze zobaczymy. Na razie jedziemy Na Czechy. W sensie na prawdziwe Czechy. Przekroczymy granicę. Ten samochód pierwszy raz przekroczy granicę państwa, więc jedziemy dalej w trasę. Pamiątkowa chwila. Jak Polonez przekracza granicę, właśnie jesteśmy na granicy polsko-czeskiej. No i jedziemy sobie na, na obiadek w Czechach, sobie zjemy. Tu jest Polska. I jedziemy dalej. Ogólnie możecie mi wierzyć lub nie, ale jesteśmy właśnie w Czechach i zjedliśmy sobie obiadek. No i zrobiliśmy tam małe zakupy. No i teraz wracamy do Polski na dalszą e, naszą trasę. I pewnie dużo ekip będzie się dziwiło, czemu jesteśmy w Czechach, ale taki mieliśmy plan od początku. A potem jeszcze e, będzie Słowacja, ale to w następnym odcinku, więc subskrybujcie, lajkujcie, żeby być na bieżąco. E, I każdy następny dzień będzie kolejnym odcinkiem, więc wracamy do Polski. Opuszczamy terytorium Czech i wracamy do Polski. Do celu mamy dwadzieścia sześć minut, więc właśnie opuszczamy Czechy, wjeżdżamy do Polski i dla Was sekunda, a dla nas dwadzieścia sześć minut. Widzimy się w kolejnej scenie. Mała przerwa na kilka zdjęć z wiatrakami. Jesteśmy już po stronie Polski, w pięknych okolicach, w pięknych tutaj widoczkach, więc ciśniemy dalej. Właśnie jesteśmy w Nysie, jesteśmy na Szlak Chrobrego sześć i z moich informacji, które ja mam, tutaj powinna być stara produkcja polonezów, na przykład polonezów traków, bo były produkowane właśnie w Nysie, ale jak przyjechaliśmy się wokół tutaj i naprawdę nie ma nic, żadnego śladu po tym, więc albo to nie jest to miejsce, albo już się zmieniło, albo po prostu w tych miejscu są nowe budynki, więc po prostu jedziemy dalej, bo nie ma tutaj się dalej zatrzymywać, więc jedziemy dalej do Rybnika. Jesteśmy gdzieś na stacji benzynowej po drodze do... no dalej po prostu na trasie i w zasadzie tego nie robię, ale pierwszy raz na wyjeździe sprawdziłem spalanie, to wyszło mi dziewięć siedem, z czego trochę było stania w korku, było dużo na odpalonym silniku i stania w miejscu, więc myślę, że te dziewięć litrów, jeszcze była jazda po górach, więc myślę, że spoko, że nie ma tam dramatu. Więc ciśniemy dalej. Myśleliśmy, że jesteśmy już na samym końcu stawki peletonu, bo wszyscy od razu się kierują w kierunku Krakowa dzisiaj, a na tej stacji, na której byliśmy przed chwilą, wyjeżdżając spotkaliśmy jeszcze dwa maluchy i Forda Fiestę i chwilę pogadaliśmy. No i oni startowali o godzinie trzynastej, więc jakieś trzy, trzy i pół godzinki po naszym wyjeździe z Oławy.
Jakiś tam potem już była stłuczka czy wypadek, więc musieli chwilę też postać. Więc w sumie nie jesteśmy ostatni, więc jest dobrze. No i ciśniemy dalej, jedziemy teraz w kierunku Rybnika. A później to zobaczymy, czy będziemy szukać miejsca noclegowego, czy będziemy cisnąć dalej, bo plany są różne, a czas jest jeden. Na razie jest siedemnasta trzydzieści, jeszcze jest widno, więc yy, będziemy cisnąć pewnie dalej. Ale to się dowiecie później, bo my sami jeszcze nie wiemy. Ogólnie jesteśmy w Rybniku i tak jak widzicie, mamy tutaj wieżę Eiffla, Eiffla, jakkolwiek to się wymawia. I stwierdziłem, że chciałbym tu przyjechać. Już parę lat temu chciałem tu przyjechać, ale nigdy nie było okazji, bo z Torunia jednak jest kilka kilometrów. Więc po drodze jesteśmy tutaj i plan jest teraz taki, że tam kolega jest i rozkłada drona. Ja będę chciał się tutaj obrócić na tym rondzie, a kolega to ładnie ogra. Więc taki jest plan. Więc y, ja wracam do samochodów. Zrobimy sobie rundkę wokół tego ronda. E, I plan był taki, że w okolicach Rybnika mieliśmy tu spać, nocować, ale jest godzina siedemnasta trzydzieści, bo nadrobiliśmy trochę, bo nie byliśmy w kilku miejscach, co chcieliśmy i ogólnie tak fajnie nam wyszło. No i plan jest taki, że jedziemy dalej w trasę, czyli punkt, który mieliśmy zrobić jutro, zrobimy dzisiaj. Więc już jest do przodu i, i zobaczycie zresztą sami, co, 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 co będziemy dzisiaj robić dalej.
Come with me now. Come with me now. Come with me now. I'll take you down. Come with me now. I'll show you how. Come with me now. I'll take you down. Come with me now. I'll show you how.
To mieliśmy tu w okolicach mieć nocleg, ale że jest jeziorko, to sobie zjedliśmy już takie trochę, takie może delikatny taki podwieczorek, więc stwierdziliśmy, że jest ładnie, fajnie, ale jedziemy dalej w kierunku Tychy, a później zobaczymy, czy dojedziemy do Bielsko-Białej, czy zostaniemy w okolicach e, Tych, to już zobaczymy, ciężko nam powiedzieć. Na, na razie musimy dojechać, e, no ogólnie Tychy chcemy jechać teraz, więc jedziemy na strzała znowu. Jest fajnie, ładnie tutaj, sami zobaczcie.
Jednak stwierdziliśmy, że trzeba jak najszybciej jechać, żeby jak najszybciej trasę pokonać. I tak chyba nie jesteśmy na samym końcu peletonu, ale jesteśmy na jego końcowej części na pewno, bo wszyscy jadą teraz do Krakowa, a my takiego planu nie mamy i nie mieliśmy od samego początku, więc ciśniemy dalej. Zmiana planu wyszła, bo miały być Tychy, a w międzyczasie jak jechaliśmy, stwierdziliśmy, że nie jedziemy tam i jesteśmy w miejscowości Żory i stoi sobie I F A. Taka N R D-owska konstrukcja. Jest to wóz strażacki z Muzeum Pożarnictwa. Więc I F A. Starsze osoby mogą kojarzyć takie samochody. Stoi sobie normalnie, normalnie przy głównej drodze. Można sobie zjechać. Taka I F A. Tu oczywiście stoi nasz Polonez. A żeby tego było mało, to tam dalej stoi sobie jelonek, którego zaraz wam też pokażę. Tak jak mówiłem, jest tutaj Jelcz. Ja akurat tak na tych Jelczach się średnio znam. W sensie na modelach, jaki to jest tam dokładnie Jelcz. Na pewno wiem, że jest na czarnych tablicach z roku dziewięćdziesiątego drugiego. Więc tablice są dziewięć dwa, więc pojazd domyślam, że też jest dziewięć dwa. Muzeum Ognia. Fajny Jelcz. No a my ciśniemy, ciśniemy dalej. Także jesteśmy dalej w czwartku i sytuacja jest mocno napięta, bo postanowiliśmy, że jedziemy dalej z Rybnika. Mieliśmy być w Tychach, ale do tego miasta nie dojechaliśmy, bo stwierdziliśmy w międzyczasie, że Tychy są wysoko, Bielsko-Biała jest nisko, więc skracamy drogę i jedziemy do Bielsko-Białej. Taki był plan.
Tak, był.
Był.
Ale się skitrał.
Ale yy, chcieliśmy na dziko spać. Po prostu, żeby sobie na spokojnie odpocząć, cisza, spokój, jakieś jeziorko, chill out.
Chill out.
Byliśmy w miejscach dwóch i nie zgadniecie, co na tych dwóch miejscach była. W każdej była impreza. Więc trochę słabo. Więc znaleźliśmy nocleg za stówę za łebka. I jesteśmy w Bielsku Białej i idziemy sobie na miasto, bo przecież nie będziemy siedzieć w hotelach, więc y, idziemy na Stare Miasto. W sumie nie wiemy, gdzie jesteśmy, nie wiemy, co chcemy zobaczyć i nie wiemy, gdzie chcemy iść. Czyli mamy plan idealny.
<laughs> Tak, taki sam jak na jazdę.
Taki sam jak na jazdę i wzięliśmy drona, który został w samochodzie.
Faktycznie.
<laughs> Czyli plan jest idealny.
No trudno, życie. <clears throat> Zaraz się okaże, że wszystko jest zamknięte, bo dzisiaj co jest? Święto.
Święto!
Nie wiem, po co my tam idziemy.
Żeby nie siedzieć w hotelu.
I w sumie jak dojdziemy tam, gdzie dojdziemy, a nie wiemy, gdzie idziemy, to się odezwiemy, bo na razie to tylko widzimy żabkę.
U. Chociaż tyle dobrego.
No. No, ale chyba pójdziemy tędy, bo tam jakąś rzeczkę widziałem.
<laughs> No dobra.
Więc co? Trochę pewnie będzie długi ten odcinek, ale spokojnie, jeszcze będzie, za tydzień będzie relacja z jutra, a za dwa tygodnie będzie relacja z soboty, a za trzy tygodnie będzie relacja z finału, a za cztery tygodnie będzie relacja z powrotu. A powrót to w ogóle jest fajna sytuacja, bo kolega odebrałem z Łodzi, bo Warszawa jest troszeczkę dalej od Torunia, więc spotkaliśmy się w Łodzi, jak wiecie z filmu poprzedniego, ten co był tydzień temu, więc yy, miałem go odwieźć z powrotem do Łodzi, ale w międzyczasie się okazało, że przecież mogę zostawić kolegę w Krakowie, żeby już sobie spokojnie wracał. Czy coś, i żebym ja miał bliżej, żebym nie musiał jechać pół godziny do Łodzi i z powrotem następna godzina.
I żebyś to miał bliżej.
Czy coś może pójść nie tak?
Oczywiście wszystko.
Wszystko. Zgadnijcie, ile jest miejsc wolnych z Krakowa. Z, w niedzielę, po długim weekendzie.
W niedzielę.
Zero.
Całe.
Zero. A jak są bilety, to są wyczerpane. Więc kombinujemy. Częstochowa, Katowice, Kraków.
Częstochowa też jest zero.
Częstochowa też jest zero.
O.
<laughs>
<laughs> To jest na filmie, to niedobrze jest.
Nikt tego nie widział.
To,
Więc kombinujemy i nawet był mądry pomysł. Przecież jest Zakopane, nie? Więc jedziemy z Zakopanego.
to do Zakopanego jest kawałek drogi.
Tylko że jak patrzymy na mapie, gdzie jest Zakopane, gdzie jest Piwniczna Zdrój, to tak jak szybko chcieliśmy jechać z Zakopanego, tak szybko z niego zrezygnowaliśmy.
Zrezygnowaliśmy.
Więc żeby nie przeciągać tej długiej, monotonnej wypowiedzi, idziemy ku przygodzie ten do przodu. A gdzie dojdziemy, to sami nie wiemy. Ale jak na razie jest fajnie, jest ciepło, nie pada. I widzimy się pewnie później. Także jesteśmy na jakimś rynku w Bielsku Białej i ogólnie to stwierdziliśmy, że nic tutaj nie ma dla nas ciekawego, więc idziemy do samochodu, wracamy do hotelu i po prostu idziemy spać, żeby się wyspać. Rano wstajemy, pewnie gdzieś ósma wyjazd, więc trzeba siódma wstać. No i później jedziemy dalej w zaplanowaną trasę, ale to dowiecie się w następnym odcinku, więc subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnym materiale.